Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve'ika. Lecimy sobie z kolejnym dniem przygód naszej postaci, naszego cyrku, prawda? Co robimy, nie mam pojęcia. Ale właśnie jak się wzięłam za ścinanie drzewa, tak sobie stwierdziłam, że w sumie fajnie byłoby wywołać jakiegoś drzewca, bo nudzi mi się, a na gęsiołosia nie jestem chyba jeszcze <laughs> gotowa. Zostaw to malutkie drzewko. Nie jestem gotowa na gęsiołosia, a jeszcze jedna rzecz jest taka, że no trzeba coś porobić, a nagrywam dzisiejszy odcinek, bo... Dobra, już pozbierajmy te patyki, bo posmarowałam twarz kremem, a jest godzina 23 i to był chyba błąd. I po prostu muszę teraz poczekać, aż mi się to wchłonie, bo jak się położę z tym kremem na twarzy, to będę miała jutro tłuste włosy, a ja rano nie wstaję na tyle wcześnie, żeby móc je wymyć przed praktykami. Co, problemy trzeciego świata, jak to mówią. Nieważne. Lecimy, pozbieramy te wszystkie patyki. Patyków nigdy za wiele. Mamy, prawda, 74, ale moglibyśmy mieć więcej. Co ja wiem. Żarcik, kosmonaucik. <clears throat> O, fajnie, drzewko nam rosło, a się wystraszyłam. Jezu, mama poszła do łazienki. Strasznie nie lubię tego, jak tak ludzie chodzą i tak znienacka. Czekajcie, ja zmieniam temat. Ja wiecie, co miałam zrobić? Już wam powiem, co ja miałam zrobić. Miałam znaleźć jaskinię. Dlaczego bawię się w drwala? Nie mam pojęcia. W ogóle cały czas z tyłu głowy mam tą serię o testowaniu wszystkich postaci, ale spokojnie. Przyjdzie na to jeszcze czas. Przyjdzie na to czas, na razie sobie spokojnie cyrk na kółkach obtegowujemy. Także wiecie, luzik, luzik, arbuzik. No i w sumie można by mnóstwo ciekawych rzeczy jeszcze porobić z... Dobra, robimy raz, dwa. Ten świerk mi trochę przeszkadza, ale czekajcie. O, tak, shit, pięknie. Tu siostra bardzo... Nie tak, nie tak, nie tak, dobra, nieważne. Pff, sorry, wiem, że kręcę, wiem, że kręcę. Ojej. O, od razu się lepiej zrobiło. Coś tak mi nie pasowało, nie? Nie wiem, może jeszcze gdzieś tu się posadzi. Dobra, na razie sobie to odłożymy. W sumie tak, to do lodówki. Lodówkę można by zrobić większą. Co wy na to? Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Czekajcie. Zamknij lodówkę. Czy jest coś, to muszę odłożyć, ale tego nigdzie nie mamy. Dobra. To na razie zostawiamy w takim razie taki stan rzeczy. Chociaż te drzewa mnie jeszcze korcą, wiecie? Jeszcze sobie je zetniemy. No i co ciekawego mogę wam opowiedzieć? Może też historyjka z praktyk o panu, który bardzo często choruje, przy czym większość z tych rzeczy jest takim naciąganiem, ponieważ sytuacja sprzed 3 miesięcy, Gloomer będzie. Mamy coś Gloomera? Czy nie odkryliśmy na tyle? Tu jest jeszcze nieodkryte, ale to pewnie jest taki... Sypialnie? Mam nadzieję.
Halo, Glumciu. Nie mamy glumerka odkrytego, no ale my tu już na dół nie dotrzemy. Fuck. A, wiecie co, jak odkryjemy to, moglibyśmy zrobić map reveal, ale to już nie... Trudno, nie będziemy mieć jeszcze glumer... Co ja zrobiłam? Nieważne. Glumerka. Jest sobie taki pan, który bardzo często, nie że udaje, ale tak bardzo mocno właśnie te swoje objawy podkręca, że to jest coś poważnego. Już wam wytłumaczę, w jaki sposób. 3 tygodnie temu przyszedł, był sobie wtorek. I on już jest za rok chyba idzie na emeryturę. Także to jest jego wytłumaczenie na wszystko. Czekajcie. <laughs> Nasza postać tego nie podniosła. Już sadzimy, posadzimy. Widzę, że musimy się bardzo z tymi pilnować. Przyszedł sobie, zaczął kasłać. Dosłownie to było takie <clears throat> i tylko tak, nie? I on, oho, czuję, że coś się zbliża. Zakaszlał 3 razy w ciągu 8 godzin. I już wszyscy w urzędzie wiedzieli, o co chodzi. Bo ten pan średnio raz w miesiącu, no przynajmniej 2 tygodnie chodzi na L4. Właśnie z powodu nieznanego. Myślę, że tak to najprościej będzie można ująć. Zróbmy porządek w sumie z farmami, jak ja sobie do was gadam. To są rzeczy, które trzeba zrobić, a wiecie. A mam akurat ku temu sposobność, czyli gadanko. No i co? O, w sumie dzisiaj w nocy będziemy mogli. Pogadasz z tym maluszkiem? Nie, chcę porozmawiaj. Pięknie. Słodziak. To mogę zabrać? Weź. Okej, mamy kwiatki. Co ja mogę zrobić z kwiatkami? A tamto nie zapominajki to chyba... Nope! Ja mogę to zasadzić? Pierniki. Nie pykło mi. Czekajcie, to trzeba... Gdzie jest moja łopata? Zniszczyła się pewnie, nie? Dobra, nieważne, my chodźmy. No i co? I on sobie tak średnio co 2 tygodnie chodzi, no i w sumie według innych pracowników, ja tam się nie znam, dopuszcza się no dość sporych tych i powinien zostać zwolniony dyscyplinarnie, ja tam się nie znam. To jest ich zdanie, ale myślę, że to też jest dyktowane tym, że człowiek no, swoje obowiązki wykonuje jak wykonuje, połowę pracy przesypia i jesteśmy tego my, praktykantki, świadkami. Także, no, ale nie o tym chciałam opowiedzieć, to by było zbyt proste. Tylko że problem w tym, że ja się zgubiłam, co <laughs> chciałam powiedzieć. Czekajcie, ile mamy w sumie jeszcze czasu do następnej pory roku? 5 dni. Czy ja zdążę tam obskoczyć w 5 dni i to obtegować? Tylko że to jest takie wejście. Dobra, wiecie co? Ja robię tak. Nie pamiętam, jak to się robiło. Chyba tak.
Albo nie tak? F. F, nie, R. Coś tam R. Nie wiem, nie mam pojęcia, co się robiło. R. Shift R? Chyba tak? I don't know. Ja tego moda mogę nie mieć włączonego. O, fuck, zapomniałam. Ja go nie wszędzie włączałam. Dobra. No. I co? Deszcz. Wszystko nie tak. I tak już nie zdążymy. Chociaż gęsiołoś. Dlaczego on się już pojawił? Ałaj, nie dotykaj mnie. Chyba, że pójdziemy na gęsiołosia, co wy na to? To jest dobry pomysł. Mamy kask, mamy wszystko. Tylko sobie zrobię jeszcze, wiecie co. Co wiecie, co sobie zrobię, to sobie zrobię. Ten mamy z broni, halo. To sobie zrobię. Bo to jest... Wcale nie jest lepsze. To jest dobre. Bierzemy to. Bierzemy buduj. Nie mam nic do odnowy życia. Trudno, zostaw mi to. Jedziemy na gęsiołosia. No co ja zrobię? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Chodźmy. Siostra, muszę cię uruchomić, tylko tak powoli. Bo najpierw musimy te malutkie. O, to jest... I patrzcie, mamy też to. Zajebiście. Dobra, siostra, dajesz. Chodźcie. Najpierw tu lecimy na młode. Ona se śpi. Chodź, siostra, no. Zobaczymy, młodego bierzesz. Młodego, pięknie. Dajesz go. Ja go też pocisnę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ciśniemy go ładnie. No kurde, no. Chcę małego pocisnąć. Małego, a ja go nie mogę bić? Dlaczego ja go nie mogę bić? Hej. Szyt. Gdzie jest młody? A tak. Ja to prawy przycisk mogę? Ale on, kurde, zapiernicza. Dobra, czekaj, chodź siostra. Nie dasz rady z tym maluszkiem. Musimy u góry się pobawić z gęsiołosiem. Ja bym go wzięła w sumie na razie na to oko, bo to jest naprawdę dobry ten. No. No i tak w skrócie, o co mi chodziło z tym panem. Nie wiem. Naprawdę, kurde, zgubiłam wątek. Masz, siostra, bierz go. F. Tylko ja nie mogę go zaatakować. Bo ja atakuję komary, kuźwa. Dobra, chodźcie, czekajcie. Muszę ja się pozbędę komarów. Patrzcie, ona biegnie za komarem. Czy ja pizgam? Chodź. Dobra, ty się tam bij. Straciłam Abi, nie? Straciłam, oczywiście, że stracę. Muszę się pobić z tym gównem. Ja to... 8 zdrowia mam. No dobra, no dobra, no dobra. Weź to bij, siostra. O. Dobra. Fajnie, fajnie, fajnie. Ja się z pęcherza sobie pozbieram, bo to jest zdrowia trochę. Mimo wszystko. Siostra, wiesz co, ja cię odwołam, bo ty jesteś na hita. Dokładnie tak. I problem w tym, że gęsiołoś chyba nie odejdzie od gniazda. Prawda? A jednak trochę odejdzie. Ajajaj. Czy mi wypadła właśnie włócznia tam na dole? Nie, to żaba.
Au. To moja włócznia. Chodź. A, chodź. Nie no, kurde, znowu. A, fuck, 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 fuck. Dobra, czekajcie. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ja sobie nie poradzę. Chodźcie. Chodź tutaj, chodź, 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 moja piękna gęsiołośko. No ona nie pójdzie. Patrzcie ją. O, pozbyła się. Chodź. Okej, okej. No ona nie pójdzie. To czekajcie, niech mnie zaatakuje. Okej, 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 okej. W dół. Fuck. Nie to, to. No halo, weź babo, gdzie jest to oko? Schowało się? Jezu, daleko. Jak ja mam sobie z nią poradzić, no? Wszystko mi wywala z ekwipunku, a idź w pizdu. To nie walka z kimś takim. Weź się pobij z tą żabą, no, dokładnie. Ja nie wiem, no. Może cię uderzę. Raz, dwa i uciekaj! Raz, dwa, uciekam! No super, super, naprawdę super. Mimo, że nic ci nie zrobiłam. Dobra, wiecie co? Ja wracam do domu. Ja się tak nie bawię. Gęsiołoś za mną i tak nie pójdzie. Pilnuję ze swoich młodych. Co ja mam zrobić, kuźwa? Nie jestem w stanie jej nic zrobić, zaszkodzić w żaden sposób. Macka, nie, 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 nie. To jest chyba żart jakiś. Żeby zginąć przez mackę. Nie wierzę. Dobra, wiecie co? Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Cześć. Pa, pa!